Czcigodni księża, panie pośle, panie wójcie, szanowni państwo. W pierwszej kolejności dziękuję panu wójtowi za zaproszenie, że mam zaszczyt pozdrowić od mieszkańców gminy Zbuczyn, gminie w powiecie śieleckim, już innym województwie, ale gminie sąsiedniej. Pozdrowić od mieszkańców gminy Zbuczyn, którzy bardzo często odwiedzają waszą gminę, czy jadąc do Łukowa, czy rodzinnie. Jest tutaj wiele zależności. Dziękuję panu wójtowi za to, nie tylko, że mnie zaprosił, ale za to, że ta nasza współpraca rozwija. Ja pamiętam jeszcze za wójta Wolińskiego gmina Zbuczyn i gmina Trzebieszów były w związku międzygminnym. Na jakiś czas ta współpraca, można powiedzieć, zamarła, ale dzisiaj dzięki temu, że właśnie pan wójt wyszedł z inicjatywą, realizujemy wspólne inwestycje wodociągowe, ale myślę, że to jest początek takiej konkretnej, wymiernej współpracy pomiędzy naszymi samorządami. Pan wójt jest trochę starszy ode mnie, ale jest bardzo koleżeński, jest dobrym człowiekiem, takim bardzo dobrym organizatorem i mogę brać przykład z pana wójta. I tak powiem trochę jak samorządowiec, że zazdroszczę państwu, tak zdrowo zazdroszczę tego, co tutaj widzę, bo widzę bardzo dużą aktywność społeczną, widzę nową świetlicę, pewnie bardzo drogą. Słyszę o doskonałej współpracy z władzami samorządowymi, z panem posłem. Jak jest współpraca, jest rozwój. I tutaj u państwa widać tą współpracę na różnych szczeblach rządowo-samorządowych i samorządowych i tego państwu gratuluję. Wiem o tym, że mieszkańcy gminy Trzebieszów są ludźmi, którzy bardzo ciężko pracują, ale też potrafią się bawić. Moja mama niegdyś pracowała w Jakuszach, mogłem to obserwować, jak byłem w liceum. Dzisiaj jest dzień zabawy. Gratuluję państwu ciężkiej pracy i życzę państwu po prostu dobrej zabawy. Szczęść Boże.